Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu goszczę Maćka na łódce. Cześć Maćku.
Siemanko, witam wszystkich.
Nie zdążyliśmy nagrać czołówki, a już pierwsza ryba wyjechała. Za chwilę ją zobaczycie na filmie. Także no, dzieje się w porównaniu do ostatniego razu. Jesteśmy 15 minut na wodzie, już 3 czy 4 ryby najechane, jedna wyciągnięta. Zapowiada się mega fajny wypad, tym bardziej, że łowimy do soboty, a jest czwartek.
Czwartek.
Mamy dwie noce, jeden dzień do łowienia, także naprawdę
Warto oglądać do końca, myślę.
otóż to, podzieje się. Trzymajcie kciuki, do zobaczenia przy kolejnej rybie. Cześć.
Czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź. Musi być dobry rzut.
Przed nami? Tam daleko?
No, 10 metrów dalej.
Ty, bo się popisałem.
O, tak, tak. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, dobra, już, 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 już.
A, bo ty masz na 10 metrów.
Bliżej, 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 no. Niech się zwinę.
Czekaj, był, patrz, widziałem.
Dawaj jeszcze.
Dlatego on to ja tak chcę tak daleko rzucać, bo ja jak u mnie jestem nastawiony.
Nie, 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 no właśnie, no, nie, to że... Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby to dobrze widzieć, to nie może być.
No.
To nie są szczupaki.
<laughs>
Czekaj, czekaj, jeszcze poczekaj chwilę. Jest fajny, on może wziąć.
Na 2 metrach w ogóle pod powierzchnią, skubaniec.
Na woblerka by go można było spróbować.
Mhm.
Dobra, czekaj. Dawaj, na 10 metrów tam. O, dobra. Podbij, podbij, podbij. Podbij jeszcze po skosie zwiń jeszcze raz. 7 metrów leciutko. Dobra. Jedzie, jedzie. Dobra, dobra, dobra.
O, widzę, dobra.
Pod pyskiem mu tak cyknie. Teraz. Uważaj. Jest!
Jest!
Jest, jest, jest!
Jest! <laughs> Słuchajcie, to jest przewodnik. Przyjechałem 10 minut temu. 10 minut.
Odpuść trochę ze sprzęgła. Do lewego.
Nie jest duży, ale na start.
Maciek zdążył powiedzieć, że ten weźmie. No gościu, po ostatnim wypadzie to by pomyślał, że się... O, jest. Się taki, ja wiem, 1,20 m, 1,30 m?
Metróweczka. Myślisz? Nie, 1,30 m nie ma.
Nie ma?
Nie.
1,20 m?
Może mieć iść. Ale na start jest dobry.
No, na rozgrzeweczkę.
No ze 120 może. Ale ze spina.
Kurde. Yeah! To jest to. Ale czad.
Trzyma?
Trzymasz?
Trzyma. Leciutko go kliknę.
Mhm.
O, o.
Słuchajcie, no i co? Mamy to. 10 minut pływania. Niewielka rybka, 120. Ale pierwszy smek na spina. No, buziaczki. Dzięki, Maćku. I co? Puszczamy gada. Poszedł jak torpeda.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Gratki.
Słuchajcie, pierwszy sum u Maćka złowiony, a obiecałem sobie, że tej koszulki nie założę, dopóki tego suma nie złowię. <laughs> Może niewielki, ale wymiarowy. I mamy to. Teraz mogę pływać. O, fajna akcja, ale podjarka.
Fajna rybka na start.
Fajna rybka na start, no. Naprawdę nie spodziewałem się, że taka szybka akcja będzie. Tym bardziej, że to już jest druga ryba, którą namierzyliśmy. Pierwsza nie chciała. A ta się długo nie zastanawiała. <laughs> Ale czas.
Dawaj, trzymaj wędzisko. A czekaj, sprzęgło było dokręcone?
Słuchajcie,
Ale jest kawałek ryby.
minęło 10, 5, 10 minut. Mamy namierzoną kolejną rybę. Zresztą też wam ją pokażę. O, swoją drogą, jak tutaj będzie nagrywanie, jakby wziął, to też fajnie będzie jak...
Ja mogę trzymać to.
No właśnie.
To daj.
Ładnie.
Kurwa, czekaj.
Jest ładny. Chyba większy trochę, nie?
Poczekaj, poczekaj, bo nie ma jak... Zatrzymam na chwilę. Troszeczkę większy.
<laughs> Ja jestem podjarany, słuchaj, no bank.
Dałem mu 5 metrów niecałe. Tu bliziutko. Już nie, nie, nie. Zwie, zwie.
Nie, jest dobrze.
Za daleko, nie doleci.
Tak, nie, patrz. A on ma z naszej strony, czy tu?
Tak. Przyciągnijmy tak po plecach. Niżej, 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 niżej. A. Nie dobra.
A. Wróci do niej, czy nie?
No, daj, odpuść. Jeszcze. Lżejsze ruchy. Nie, muszą być leciutkie ruchy cały czas.
A. Okej.
Tak nie może być, to nie ten.
Dobra, no to... O, to zresztą się coś zrobiło. No ale kurde. Dzisiejszy wypad w porównaniu do ostatniego to już jest kozak, nie?
No, trafiliśmy na tarło wtedy, nie?
Wtedy dosłownie przez 6 godzin dwie ryby namierzone. I się właśnie zastanawiałeś się co?
Tutaj przez 15 minut 3 widzieliśmy.
A tu 15 minut trzecia ryba. Z czego jedna już wyciągnięta, no kozak.
To też by wzięła, tylko trochę lepsze podanie. Tak myślę. Czekaj, czekaj, zobaczymy co zrobi.
Zawracam.
Dobra. Daj centralnie tutaj, tutaj, tutaj. Dobrze idzie. Dobra. Niżej. I takie...
Trochę gdzieś się przesunął, nie?
No, zwinę jeszcze raz.
Kurde, to jest tak inna bajka w stosunku do szczupaków, to jest kosmos w ogóle. Szczupaki są tak banalnie proste przy tym. Rzut? Rzut?
No dawaj, pod nas, pod nas, pod nas, pod nas.
O.
Łowienie sumów naprawdę bardzo różni się od łowienia szczupaków, sandaczy czy nawet stale przemieszczających się okoni. Nie dość, że sumy są zdecydowanie najbardziej ruchliwe ze wszystkich ryb drapieżnych, to w przeciwieństwie do np. szczupaków, które widzą przynęty nawet z kilku metrów, sumowi trzeba podać przynętę na długość przysłowiowego wąsa.
Koniec. O.
Dawaj tego drugiego. Tylko dawaj.
O, ten drugi większy chyba, co?
Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, tylko uważaj, pierwszy rzut musi być dobry. 6 metrów tam. Czekaj, czekaj, patrz. O no, dobra, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze idzie. Zwiń trochę, zwiń trochę, bo poszedł w naszą stronę. Jeszcze, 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 daj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Odpuść. Dobra. Dawaj, przestawił się. Spróbuję mu walnąć na 10 metrów. Dobra. Odpuść, odpuść, odpuść. Dobra, zwiń, zwiń, idzie w naszą stronę. Jeszcze, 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 idzie. Dawaj, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Odpuść, odpuść.
No, może, może.
O, jeszcze, jeszcze, odpuść, odpuść. Do góry. Wędkę trochę do tyłu. Do góry.
Kurde, został z tyłu, nie?
No, no, no. Niżej. Do góry.
Mhm.
Niżej, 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 niżej. O. Odpuść jeszcze. Odpuść, odpuść.
Kurde.
A pokaż mi go jeden rzut.
No właśnie, właśnie, weź to. Pokaż mi to. Fajna ryba.
Nie jest dużo, ale
No większy chyba niż tamten, nie? Czy nie? Ej, to jest perfekcja.
ruszył teraz za bardzo.
Kurde, mega robota w ogóle.
Ciężko mówię.
Znaczy w sensie, że trudne to jest naprawdę. W porównaniu do szczupaku, jak widzę, wiesz, tu przetwornik, tu silnik dziobowy, cały czas, cały czas praca.
Najlepiej dlatego dwie osoby.
O, fajne ujęcie, zajebiste ujęcie było. No i to jest ten moment, to jest ta chwila.
A jednak nie.
Nie?
Nie.
A, już myślałem.
Uciekł. O, dawaj, słodna ryba. Blisko, na spokojnie, tylko pamiętaj, jak cię uczyłem. Pamiętasz, jak cię uczyłem?
No tak, tak, tak. Wszystko.
To jedziemy na nią. No ja może nie jest taka ładna, jak się wydawała. Wydawała się na tak z półtora.
Nie no, słuchaj, dwa dni tu jesteśmy. Głupio by było zrobić teraz takiego, nie wiem, 1,80 m, półtora, a potem kurwa tylko takie 1,20 m, nie?
Nic. No tak, poczekamy.
<laughs> Dobrze jest, dozujmy, dozujmy.
No spróbuj mu dać. 8 metrów. Dobra. Dobrze leci. Jeszcze, jeszcze odpuść. Dobra. I pod nosem tyknij. Dawaj teraz. O,
O kurde, ale poszedł.
no.
Szok.
Dobra, jedziemy dalej. No patrz, nie? Spada mu pod pysk i taki tyk.
No. Co za gad.
Nie chciał.
<laughs> Pod łódkę podszedł. O.
Jeszcze raz mu dałem.
Tak? Próbujesz jeszcze?
No a jeszcze raz, ale... A już myślałem, że stuknie.
No? Już jak zaczął odprowadzać, mówię, kurde, będzie.
Przepraszam, te trzy pizze to do pana? Ciśniemy. Słuchajcie, w najlepszej restauracji pizza nie smakuje tak jak nad wodą. Świeżutka, cieplutka.
Bardzo pyszna, tylko trochę ostra.
<laughs> Taką. Każdy zamawia to, co lubi. Ale jest rewelacyjnie. Zmieniliśmy jeziorko na to, na którym byliśmy na otwarciu sezonu, gdzie się ta fajna dwójeczka pokazała, 220. Jeszcze jakaś jedna fajna ryba później wieczorna. No bo na tym, na którym byliśmy, dużo ryb, ale małych. W sumie trzy wyciągnięte, jedno branie, w sensie no jeden zacięty, ale spięty. Także coś tam się podziało, a teraz już no albo grubo, albo wcale. Pewnie ryb będzie mniej, ale za to jak się coś pojawi, to może być konkret. Także trzymajcie kciuki, drugi dzionek, czas start. Słuchajcie, jest ryba. Przepraszam, jest ryba.
Bardzo ładna.
Koło 2 metrów.
No 180 na pewno.
Po to tu przyjechaliśmy. Po to tu przyjechaliśmy. No, położył się. Mata, kurwa. No. Czujesz tego robaczka, czujesz. Kurde.
Coś krzywo było trochę, wiesz?
No za tą rybą poganiamy trochę.
Zainteresowało go to. Mhm.
Jest. Ojej. Daj to pan poczuć. <laughs>
Dawaj, ja ci będę napływał, bo... Szybko, szybko, trzymaj, trzymaj. Trzymaj szybko, zwijaj, zwijaj, żeby ryby nie stracić. Czekaj, muszę do niego napłynąć. Czekaj. Czekaj, wszystko najpierw ja powyciągam, żebyśmy ryby nie stracili.
Co?
Wszystko najpierw muszę powyciągać, żeby ryby nie stracić.
Mhm.
Dziobaka tylko została. Jak tam?
To jest to. Ho, ho, ho. No, w porównaniu do tych 1,20 m. Mówisz?
Czekaj.
O,
Będzie dobre rybsko chyba.
no raczej.
Czekaj, też nie. Oj, dobra ryba będzie.
Ja nie mogę go podnieść na razie w ogóle. O, daję.
Oj. Oj.
Trzeba.
Czekaj, ja już dopływam. Nie, nie dawaj luzu, nie?
Co?
Nie dawaj luzu mu. Ty, ja mówiłem, że lekko, jak lekko, a za jak wściekły.
Tak?
No.
Ale to tak w sumie było widać. Pierdolony.
Czekaj, przed podłóżkę.
No, przyciągnie cię trochę. Nie mała ryba. Ja go odciągam, nie? Ale to wiesz co, tyle ile mogę.
No.
To nie jest takie proste. Żeby nie przetarła plecionka, nie może nic dotknąć, bo przetrze.
O kurde, powiem ci, że nie myślałem, że to jest taka jazda.
Fajnie będzie do zdjęć, nie? Jeszcze za dnia.
No.
A z nocki można jeszcze coś upierdolić innego. Już czwarta minuta ponad. Ale chyba kolor widziałem jego.
Co?
Chyba kolor było widać.
Jest.
Jest, jest.
Ile ciężary?
Dobra. Teraz na spokojnie. To 180 będzie. A nie, nie wiem w sumie. Może 180?
Kurwa, jakie to silne jest. Oj, ma, chyba ma.
Myślisz?
No. Mama.
Ładny. <laughs> 120! O koniówę, no. Tak, tak, tak.
O kurwa, moje plecy. O, dobra.
Nie, ze 100, 170, 180. Weź, uważaj. Bo... Na robaka! Dobry kawał, 180 z plusem. No tu go do brzegu od razu weźmiemy chyba, co?
Pech chciał, że w momencie holu ryby życia dźwięk z kamery tradycyjnie się wyłączył, ale może to i lepiej. Oszczędziło wam to rozmowy z panami z łódki, którą za chwilę zobaczycie z bliska. Szkoda tylko, że obraz jest niewyraźny. Obaj panowie podczas sesji zdjęciowej próbowali nas namówić na zabicie tej pięknej ryby, a jeśli sami nie chcemy go zjeść, to żebyśmy oddali go im, ale broń Boże, żebyśmy go nie wypuszczali. Odpłynęli dopiero po moim komentarzu, że na moim kanale ryby się wypuszcza, a nasza rozmowa się nagrywa. Okazało się również, że samodzielne podniesienie tak wielkiego suma do zdjęć nie jest prostą sprawą. Nie dość, że ryba ważyła około 40 kg, to była bardzo śliska, a do tego mimo wielu próśb ciągle się ruszała. Ale może to kwestia doświadczenia, które mam nadzieję przy takim przewodniku, jakim jest Maciek, będzie coraz większe.
O, ale jest kaban. O Jezu.
Piękna ryba. 185.
I pomału wraca do wody, do swojego królestwa. No, idziemy, gościu.
Dawaj, no. Dawaj go jeszcze kuc.
Telefon możesz ten pod wodę wsadzić normalnie.
Tak, cały?
Tak.
Zanęta na to, ale nie wiem, czy
Wow, jest!
Zielone.
<laughs> Ale baja.